Trzeba zacząć działać, żeby zbudować pewność siebie, bo pewność siebie i pewność tego, co my robimy, i efekty przychodzą z działania, nie z czekania. Nie? Więc kiedy my robimy, i tak jak mówię, kurde, robimy rzeczy, których czasami nie potrafimy, które są dla nas trudne, ale kiedy my je robimy, to nie ma możliwości, żebyśmy po drodze się nie nauczyli, bo nasz mózg działa po prostu w ten sposób, że kiedy dla niego coś staje się istotne, on zaczyna to procesować. Kiedy my robimy cały czas to samo, cały czas to samo i widzimy, że nam to nie leży, że jest trudno, że coś, to on cały czas to procesuje, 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 staje się dla niego istotne i zaczynają przychodzić nowe pomysły. I zaczynają nam przychodzić nowe rzeczy, nowe rozwiązania. I wtedy on nam zaczyna wymyślać. Więc my nigdy nie wymyślimy perfekcyjnego rozwiązania, zanim zaczniemy je robić. Ale wymyślimy cokolwiek, zaczniemy robić i po drodze zawsze będziemy się usprawniać. I to jest klucz do osiągania wielkich, wielkich rzeczy. Każdy z nas to robi. Ja też cały czas to robię. Też cały czas muszę się usprawniać, bo nie we wszystkich aspektach idzie mi tak dobrze, jakbym chciał. Wiadomo, że tak jest, nie? I to jest właśnie ta nasza robota.